Cześć, tu Zabudowany i witam Cię w moim vlogu ze Świnoujścia. A teraz na poważnie witam Was w dzisiejszym vlogu ze Świnoujścia. Dużo osób właśnie taki vlog chciało, a teraz zapraszam Was do odcinka. Kochani widzowie, pierwsze wejście w tym roku do Morza Bałtyckiego. Powiem Wam, że naprawdę woda jest cieplutka i kto mieszka blisko Morza Bałtyckiego, to niech serio wpada, bo jest naprawdę cieplutko. Jest piękna pogoda, naprawdę w Świnoujściu jest rewelacja. Co? Co tam ludzi Lego tonie? Szybko! Na brzeg! Reanimacja! Uratowałem! Patrzcie widzowie! Zabudowany, hashtag zabudowany bohater. Uratowałem ludzika Lego. Najwyższym punktem Świnoujścia jest taras na trzynastym piętrze w hotelu Radisson. Jeżeli e, uda mi się, to ja tam wejdę i nagram dla Was recenzję. A za moimi plecami płynie prom prawdopodobnie do Szwecji, a wiadomo, Szwecja leży blisko Danii, no a z Danii mogą płynąć klocki Lego. A teraz jestem w jednej z najlepszych restauracji w całym Świnoujściu. Restauracja nosi nazwę Promenada. Już nie mogę się doczekać, jak zjem zaraz moje e, przepiękne naleśniki. Możemy tutaj zjeść również jakieś ryby.